Tymczasem w Absurdystanie.
Marsz, marsz, Dąbrowski, ziemi polskiej do Polski.
Tymczasem w Absurdystanie sto siedemdziesiąt jeden. Opublikowany trzynastego kwietnia dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Kolejny sukces polskiego rządu. W poniedziałek dwunastego kwietnia premier Morawiecki przybył do Katowic, gdzie dokonał uroczystego otwarcia nowo wybudowanego ronda i tunelu. Wygłosił tam przemowę o tym, ile to pieniędzy rząd nie wydaje na budowę dróg lokalnych. Tymczasem mieszkańcy Katowic wyglądali na troszkę zaskoczonych, ale nie podawanymi przez niego liczbami. Po prostu nie bardzo rozumieli, co się tu za przeproszeniem odpierdala, bo nie dość, że rząd na tą konkretną inwestycję nie dał ani grosza, ze stu milionów, które kosztowała siedemdziesiąt dwa dała Unia Europejska, a resztę miasto, ale co więcej, pomimo tego, że premier otwierał drogę dopiero teraz, samochody korzystają z niej już od grudnia. Bardzo mi się podoba otwieranie inwestycji, z którymi nie miało się nigdy nic wspólnego i które są już dawno w użyciu, więc jeśli moi czescy czytelnicy chcieliby na przykład, żebym otworzył im most Karola, to chętnie służę pomocą. Z pewnością będę w stanie wymyślić jakieś przemówienie wychwalające mnie pod niebiosa i wszyscy będziemy się świetnie bawić. Ale obawiam się, że Morawiecki nie pojechał do Katowic dla zabawy, tylko po prostu PiS desperacko potrzebuje jakichś sukcesów, bo miał ostatnio kiepski okres. Po pierwsze, Rysio Czarnecki, najbardziej oślizgła osoba w polskiej polityce od dekad, a od jakiegoś czasu europoseł PiS, został przyłapany na niezwykłej pazerności. Nawet wyjątkowo wysokie zarobki europarlamentarzystów nie były dla niego satysfakcjonujące i postanowił dorabiać sobie, robiąc przewały na swoich europoselskich wydatkach. Europarlament właśnie nakazał mu zwrot całej kwoty, chodzi o podobno aż o sto tysięcy euro, którą pobrał z brukselskiej kasy jako zwroty za dojazdy, rzekomo podróżował do Brukseli aż z Podkarpacia i to starym Punto kabrioletem zezłomowanym lata wcześniej. W akcie wyjątkowego optymizmu Europarlament zgłosił sprawę do polskiej prokuratury, czyli de facto do kolegi Czarneckiego z koalicji. Obawiam się, że wyjdzie z tego tyle, ile z kroków prawnych, którymi wygrażał Czarnecki autorom artykułów, które już latem zeszłego roku opisywały jego przewały. Skandal z dyrektorem Lasów Państwowych, który nagiął przepisy, żeby móc sobie samemu sprzedać dom z dziewięćdziesięciopięcioprocentową bonifikatą, więcej o tym w zeszłym tygodniu, też narobił trochę bigosu. Najpierw pisowskie media broniły go, mówiąc, że to fake news, a potem z hukiem został zwolniony z pracy, za co, skoro oskarżenia były fałszywe, nie wiem. Na jego miejsce wskoczył człowiek Zbigniewa Ziobry, co Kaczyńskiemu może nie być na rękę, ale nie wszystko jeszcze stracone, bo nominacja jest jedynie dla pełniącego obowiązki.
Prezydent Duda też nie miał za dobrego weekendu. Jego zespół prasowy opublikował zdjęcie tego, jak przez telefon rozmawia z królem Jordanii. Internauci doszli do wniosku, że telefon stacjonarny ma odłączony kabel i festiwal wyśmiewania prezydenta w internecie rozpoczął się od nowa. Co prawda jego obrońcy zwracali uwagę na to, że w tym typie telefonu kabel podłącza się od spodu, a widoczne na zdjęciu gniazdo to tak naprawdę jakiś przełącznik, ale nikt nie zwracał na to uwagi. Zbyt wielu ludzi podziela opinię Żulczyka na temat intelektu prezydenta, dlatego gadanie z niepodłączonego telefonu nikogo by nie zdziwiło. Ale najbardziej dostało się PiSowi w sądzie. Niektóre z sądów wciąż są niezależne i jeden z nich podtrzymał proces Adama Bodnara, rzecznika praw obywatelskich, i zawiesił przejęcie Polska Press przez P K N Orlen. Zdaniem rzecznika przejęcie jest niezgodne z prawem, bo rozpatrując niebezpieczeństwo stworzenia monopolu rozważano tylko rynek reklamowy, nie biorąc pod uwagę kwestię wolności słowa, a raczej jego rażącego naruszenia w przypadku, kiedy większość lokalnych gazet i portali dołączy do medialnego imperium kontrolowanego przez PiS. Adam Bodnar zaszedł PiSowi za skórę. Rzecznik Praw Obywatelskich to jedyna instytucja, której PiSowi nie udało się przejąć albo choć częściowo unieszkodliwić. Jego kadencja skończyła się zeszłego lata, ale od czego czasu mamy pat. PiS chciałby zastąpić go jakimś przydupasem swojej partii, ale to niemożliwe, od kiedy utracili większość w Senacie. Na niezależnego R P O natomiast, takiego jak uznana prawniczka zajmująca się prawami człowieka, taka jak Zuzanna Rudzińska-Bluszcz, zgodzić się nie mogą, zresztą po miesiącach bycia traktowaną per noga przez Sejm wycofała ona swoją kandydaturę. Kaczyński zdecydował się przełamać ten impas przy pomocy swojego kukiełkowego Trybunału Konstytucyjnego. Oglądanie tego żałosnego show aż bolało w oczy. Bodnar, jako prawnik, ale także jako kulturalny człowiek nie mający problemu z wysłowieniem się, deklasował swoich oponentów intelektualnie. Jego w stu procentach przewidywalne ruchy, chociażby to, że chciał obejrzeć dokumenty, na które się powoływano, całkowicie zbijały magister Przyłębską z tropu, a Marek Ast de facto przyznał, że jedynym powodem, dla którego przedłużenie kadencji Bodnara uważają za niekonstytucyjne, jest to, że nie mają w Senacie większości pozwalającej ich na zastąpienie go kimś swoim. W momencie, w którym piszę te słowa, posiedzenie zostało odroczone, ale jeśli pamiętamy, że Przyłębska to tylko marionetka Kaczyńskiego, wynik tego procedowania jest z góry przesądzony. Bo Kaczyński już zdecydował, jak Polakom nie da się wmusić pisowskiego R P O, to nie będą mieli żadnego. To oczywiście krytyczny moment dla polskiej historii, ale dla PiSu najważniejsza była oczywiście okrągła sto trzydziesta druga miesięcznica katastrofy w Smoleńsku. Lub, jeśli wierzyć filmowi przygotowanemu przez Komisję Macierewicza, zamachu. Dogłębna analiza udowodniła, że doszło do dwóch wybuchów. Pierwszy ładunek zainstalowano w skrzydle, żeby je urwać. Potem, kiedy piloci utracili kontrolę nad samolotem, zdetonowano drugi ładunek w przedziale pasażerskim. A dla pewności jeszcze rosyjscy kontrolerzy ruchu podawali pilotom błędne informacje, żeby nie trafili we mgle w lotnisku.
Z filmu nie wynika, dlaczego Rosjanie mieliby naprowadzać na zły tor samolot, który i tak lada chwila miał eksplodować, ani dlaczego ktoś uznał, że najpierw trzeba urwać skrzydło, a dopiero potem wysadzić w powietrze resztę samolotu, albo dlaczego na nagraniach z czarnej skrzynki nie słychać ani wybuchów, ani tego, żeby piloci zorientowali się, że nagle urwało im jedno ze skrzydeł. I to chociaż film zawiera nagrania z ostatnich sekund lotu, włączając w to krzyki umierających ludzi, co bardzo poruszyło rodziny ofiar. Nie podano też wprost, kto zamachu dokonał, choć z wymowy filmu było jasno, że dużo za uszami ma Tusk, współpracujący z rosyjskimi służbami specjalnymi w ukrywaniu prawdy. Społeczeństwo już jednak dawno przestało kupować pisowskie smoleńskie obsesje. Zwolennicy teorii o zamachu są otwarcie wyśmiewani nawet przez polityków z pierwszych stron gazet, takich jak Radek Sikorski, który pyta na Twitterze, czy skoro ustalono, że był zamach, a nie katastrofa, to czy Marta Kaczyńska odda nienależne jej miliony z odszkodowania. Zamachów policja nie obejmowała. Obchody miesięcznicy w Warszawie także nie są już mile widziane, przez co PiS musiał ściągać sobie policyjną obstawę z całego kraju. A pisowską elitę od reszty społeczeństwa po raz kolejny oddzieliły kilometry barierek. Aktywiści opozycyjni, którzy zebrali się pod pomnikiem smoleńskim, zostali spod niego usunięci siłą, a niektórych z nich, jak na przykład Pawła Tanajnę, nawet aresztowano. Tymczasem część opozycyjnych działaczy chciała odsunąć uwagę od upamiętniania w kółko tych samych ofiar tragedii w Smoleńsku i, zainspirowana podobnym happeningiem z Pragi, uczcić ofiary pandemii COVID dziewiętnaście poprzez pokrycie powierzchni placu Piłsudskiego krzyżami, po jednym dla każdej z pięćdziesięciu ośmiu tysięcy stu siedemdziesięciu sześciu ofiar. Jednak fakt, że przypominali oni, że żeby zmieścić wszystkie ofiary pandemii, z których wiele utraciło życie przez niekompetencję rządu, potrzeba by było sześciuset sześciu tupolewów, nie bardzo spodobał się rządzącym, więc po raz kolejny przypomniano wszystkim, że niektóre ofiary są ważniejsze niż inne. Malujących krzyże usunięto siłę, siłą, a nawierzchnię pałacu wyczyszczono za pomocą myjek ciśnieniowych. Media rządowe podzieliły swój czas pomiędzy transmitowanie wszystkiego, co robi Kaczyński, łącznie z jego odwiedzinami na grobie matki, co przecież nie było ani oficjalnym wydarzeniem państwowym, ani nie miało żadnego związku ze Smoleńskiem, a atakowanie Tuska, który po raz kolejny przypomniał, że na własne życzenie Lecha Kaczyńskiego, znanego z wywierania nacisków na pilotów, to jego kancelaria organizowała lot. A tymczasem fajnie by było, żeby jakieś media zastanowiły się, jak to jest, że Kaczyński wciąż jest ponad prawem. Jemu wolno odwiedzać grób mamy w towarzystwie znacznej grupy współpracowników. Inni nie mogą zorganizować swoim bliskim pogrzebu, bo w pogrzebach może udział brać co najwyżej pięć osób, a to wliczając w tą liczbę grabarzy. Oczywiście co innego, jeśli ktoś chce zorganizować pogrzeb katolicki. Na pogrzeby religijne prawo przewiduje wyjątki, tu limitem jest jedna osoba na dwadzieścia metrów kwadratowych i to tylko wewnątrz budynków. Tymczasem podczas gdy Kaczyński ze swoim enturażem oddawał się grobingowi, policja wjechała na czyjeś wesele i rozpędziła wszystkich osiemdziesięciu jeden gości. Organizatorom grozi teraz nawet do ośmiu lat więzienia za spowodowanie zagrożenia epidemiologicznego.
W Białymstoku dzielni milicjanci rozpędzili grupę kilkudziesięciu osób, które w ramach protestu przeciwko zamknięciu siłowni zebrała się na ćwiczenia pod gołym niebem. Z kolei w Głogowie ponad setka protestujących przeciwko lockdownowi została rozpędzona przy pomocy pałek. Film z ataku policjanta na bezbronną kobietę stał się wiralem w internecie. Policja tłumaczyła, że kobieta wraz z dwójką innych zatrzymanych była wobec policji agresywna. Na dowód opublikowała film z innej kamery, który jeszcze tylko bardziej ją pogrąża. Na tym drugim nagraniu widać policjantów podążających za grupą ludzi spokojnie idących chodnikiem. Dopiero potem, jak policjant zaczął szarpać kobietę za bluzkę, zareagowała dość nieparlament... No dziś to raczej wulgarnymi słowami, bo to troszkę się zdezaktualizowało, od kiedy Kaczyński nazwał posłów opozycji kanaliami, a jego posłowie i posłanki kierują w stronę swoich przeciwników politycznych środkowe palce. Również dopiero wtedy towarzyszący im mężczyźni stają się agresywni wobec policjantów, żądając, aby zostawili kobietę w spokoju. Ale największą chyba imprezą masową zorganizowaną wbrew obostrzeniom pandemicznym była pielgrzymka motocyklistów na Jasną Górę. Zdjęcia tłumów stojących na błoniach pod murami klasztoru rozeźliły wielu ludzi. Tylko na swoich mediach społecznościowych widziałem wielokrotnie pojawiające się pytanie, czemu nie ma tam policji? Śpieszę więc sprostować te podejrzenia. Policja była, a jakże? Jedna z policjantek nawet przemówiła do zebranych.
Witam wszystkich bardzo serdecznie. Jest mi niezmiernie miło, że pomimo obecnej sytuacji, jaką mamy w kraju, spotykamy się dzisiaj w tak licznym gronie.
I na tym dziś skończę. Wątpię, żebym wymyślił w tym tygodniu jakąś lepszą puentę. Tekst powstał dla portalu Bryckie Listy. Zdjęcie Adama Bodnara, Biuro Rzecznika Praw Obywatelskich, licencja Creative Commons bez prawa modyfikacji.